Dzień dobry Państwu. Chciałabym wszystkich bardzo serdecznie powitać na otwarciu naszej nowej filii numer 7. Witam serdecznie wszystkich tych, których mogliśmy tutaj gościć dzisiaj i tych, którzy są z nami online. Wiem, że oglądają nas radni, dyrektorzy zaprzyjaźnionych instytucji kultury, zaprzyjaźnionych bibliotek i nasi czytelnicy. Dlatego witam serdecznie wszystkich i oddaję teraz głos dyrektorowi Krzysztofowi Marcinowskiemu.
Dzień dobry Państwu. To miała być bardzo okazała inauguracja. Pandemia zepsuła wszystko. Do tego stopnia, że rozesłane wcześniej zaproszenia musieliśmy anulować. No niestety. Ale <clears throat> nie zmienia to faktu, że jest to dla nas bardzo duże wydarzenie. Zanim oddam głos panu prezydentowi, chciałem przez chwilę podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że dzisiaj tutaj w tym miejscu jesteśmy i możemy inaugurować otwarcie nowej filii bibliotecznej. Największej naszej filii i najnowocześniejszej. Dziękuję wszystkim, nie uda mi się wszystkich oczywiście wymienić, ale dziękuję wszystkim, którzy swoim zaangażowaniem, pracą, koncepcją przyczynili się do tego, że ta biblioteka wygląda tak, jak wygląda. Dziękuję swoim współpracownikom, bibliotekarzom, którzy włożyli tu bardzo dużo serca. Szczególnie dziękuję działowi technicznemu, który całą tę inwestycję prowadził, bo muszę nieskromnie powiedzieć, że ta inwestycja była prowadzona od początku do końca przez Miejską Bibliotekę Publiczną i szczęśliwie udało nam się zakończyć. Dziękuję architektom, którzy nasze koncepcje i pomysły wdrożyli w taki sposób, że zachowali piękno tego obiektu architektonicznego, jednocześnie stwarzając zupełnie nową jakość, przenosząc nas do nowoczesności budynku, który w końcu był wybudowany w końcu XIX wieku i zupełnie z innym przeznaczeniem, mówiąc szczerze. Dziękuję firmie HD Construction, która mimo trudności nie przestraszyła się i nie opuściła nas i do końca wytrwała z nami i szczęśliwie zakończyliśmy ten remont. I na koniec proszę mi pozwolić podziękować władzom miasta, radnym, panu prezydentowi, bo gdyby nie te decyzje, które zapadły dużo wcześniej o tym, że ten budynek będzie przeznaczony dla biblioteki, nie byłoby nas tutaj na tym otwarciu. Gdyby nie decyzje finansowe o tym, że taki właśnie zakres prac remontowych będzie tutaj realizowany, ta biblioteka nie wyglądałaby tak, jak wygląda dzisiaj, co będą Państwo jeszcze mogli sami zobaczyć, kiedy będziemy przez bibliotekę przechodzili.
Nie miałem okazji wcześniej publicznie podziękować, a jest to dla nas bardzo ważna sprawa. I proszę wierzyć, że odbieramy to z wielką satysfakcją, że tak zostaliśmy wyróżnieni. Ale chciałem podziękować panu prezydentowi i władzom miasta za to, że podjęta została kolejna decyzja w sprawie biblioteki, budowy biblioteki na Prawobrzeżu. Dużej, nowoczesnej biblioteki o, jak myślę, bardzo ciekawej architekturze, o czym będą się państwo mogli przekonać, i bardzo wielu nowoczesnych funkcjach. Ja wiem, że na liście priorytetów ta lista priorytetów pana prezydenta jest bardzo długa, ale to, że znaleźliśmy się na tej liście, uważam za wielkie wyróżnienie i my, cała nasza społeczność biblioteczna, tak to odbiera. Dziękujemy i oddaję głos panu prezydentowi.
Witam Państwa bardzo serdecznie, Panią Przewodniczącą, Pana Dyrektora, wszystkich tu dzisiaj obecnych. Tak jak Pan Dyrektor powiedział, no nie możemy się spotkać w takim pełnym gronie wszystkich, którzy by chcieli tu być dzisiaj, no ale postanowiliśmy jednak w końcu bibliotekę, tą kolejną filię otworzyć, ponieważ ten obiekt nie powinien dłużej czekać, powinien już służyć mieszkańcom naszego miasta. Jak Państwo widzicie, obiekt wyjątkowy, bo ze swoją historią, a dziś z nową funkcją, funkcją biblioteczną, bo wbrew niektórym opiniom, że biblioteki nie są potrzebne, my w Szczecinie uważamy inaczej. Uważamy, że biblioteki są potrzebne, ale są potrzebne w trochę nowym anturażu, trochę nowym designie, trochę nowymi funkcjami. Tak? To już dziś nie tylko wypożyczanie książek, ale to dostęp do multimediów, do innego rodzaju usług, ale także miejsce spotkań. Miejsce spotkań dla mieszkańców, miejsce styku z kulturą, z pisarzami, z ciekawymi postaciami i taką też rolę przewidujemy przed tymi działaniami naszej Miejskiej Biblioteki w Szczecinie. I bardzo się cieszymy, że takie nowe obiekty powstają. Nie tak dawno mieliśmy też dobry przykład na północy Szczecina, gdzie pojawiło się nowe miejsce i też cieszy się dużą popularnością ze strony mieszkańców naszego miasta. Więc tak jak pan dyrektor powiedział, nie jest to ostatnie zadanie dla Miejskiej Biblioteki. Będziemy na Prawobrzeżu też podejmowali to wyzwanie inwestycyjne, niełatwe, z dużym budżetem, ale bardzo potrzebne i oczekiwane przez mieszkańców tamtej części miasta. Więc wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za zaangażowanie w ten projekt. On trwał długo, ale też obiekt ma swój charakter. Wymagał tutaj naprawdę dużo pracy, dużo troski. Dziś jest przywrócony w tym nowym wydaniu dla tej dzielnicy miasta, właściwie dla wszystkich, którzy będą chcieli z tego korzystać dzięki ogromnemu zaangażowaniu całego zespołu pana dyrektora i za to serdecznie, serdecznie dziękuję. Mimo tego okresu pandemicznego to się wszystko udało i mam nadzieję, że wszyscy chętni będą mogli korzystać już, mam nadzieję, za jakiś czas bez masek, bez tych rygorów sanitarnych, z pełną dostępnością do szeregu zakresu usług, jaki tutaj będzie mógł być realizowany. Więc gratuluję, dziękuję radnym za to, że wspierali ten projekt również w tym aspekcie finansowym. Dziękuję Wydziałowi Kultury, wszystkim zaangażowanym, wykonawcom oczywiście. No i wszystkim życzę takiego dobrego, dającego dużo frajdy, satysfakcji korzystania z tego miejsca, które na pewno tą mapę szczecińskiej kultury urozmaici, da nowe możliwości i będziemy w tej nowej odsłonie mogli z biblioteki korzystać i pewnie będziemy też ten proces inwestycyjny prowadzili dalej w kolejnych placówkach, bo też wiele z nich wymaga modernizacji, trochę innego podejścia, ale tutaj jest pod kierunkiem pana dyrektora dobry zespół, który to doskonale rozumie i pewnie te wyzwania będzie podejmował i też nam nie da spokoju, żebyśmy też nie pozostawali na tym, czy nawet na tym obiekcie na Prawobrzeżu, ale szli dalej. Więc życzę tej dobrej energii. Jeszcze raz wszystkim dziękuję. No i oczywiście przekażę tradycyjnie, żeby było do biblioteki trudno przyjść bez jakiejś dobrej pozycji książkowej, więc taka kompleksowa o mieście Szczecinie, <laughs> panie dyrektorze, na pana ręce tutaj do tego miejsca.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Także tak.
Tym razem mamy miejsce na książki, więc na pewno nam się przyda.
Więc
Mieszkańcy powinni czytać encyklopedię i dowiadywać się o swoim mieście jak najwięcej. Znam to wydanie i bardzo dziękuję za nie i za chwilę przekażę tutaj kierownictwu tej filii.
dziękuję bardzo.
Proszę.
A teraz zapraszam, proszę o zabranie głosu przewodniczącą Rady Miasta, panią Renatę Łażewską.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, witam pana dyrektora, pracowników, pana prezydenta, panów prezydentów, witam media, witam wszystkich, którzy nas oglądają w sposób zdalny. I zacznę od prezentu. Pan prezydent wręczył encyklopedię, a ja suplement do niej <laughs> i jeszcze informację, piękny zbiór o osiedlach Szczecina.
O, świetnie.
Wszystkiego dobrego.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Z drzewem przychodzimy do lasu. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie. Jestem pod wrażeniem, że w tę XIX-wieczną skorupę można było nowego ducha z XXI wieku zainstalować. Mam nadzieję, że mieszkańcy przede wszystkim, to oni będą się cieszyć tym, co tu zostało przygotowane dla nich. Będą mogli korzystać liczniej i z tego zdroju pić ile tylko się da. W imieniu Rady Miasta Szczecin pragnę pogratulować tego dzieła I cieszyć, wyrazić jakby radość naszą, że no, kiedyś ta decyzja nasza spowodowała, że w ten sposób tu w tej części miasta taki obiekt będzie mógł funkcjonować. Zresztą kultura ma się w Szczecinie nieźle. Niedawno Dom Kultury Krzemień otwieraliśmy, Willa Lenza odremontowana, ten budynek przywrócony, mediateka niebawem. Wobec tego dzieje się tyle, że aż trudno sobie wyobrazić, że w tych warunkach pandemicznych można tak kulturze służyć. Wszystkiego dobrego, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że mieszkańcy, którzy mogą do bibliotek teraz przychodzić, będą tu przychodzili licznie. Wszystkiego dobrego.
Serdecznie dziękujemy. Jeśli macie Państwo jakieś pytania, to teraz chętnie odpowiemy, a później zaprosimy na krótką prezentację filii. Jeśli nie ma pytań, to zapraszamy tutaj z panem dyrektorem, będziemy pokazywać. Zaczniemy od piwnic.
Tak, no jako gospodarz zapraszam do piwnic, ale proszę Państwa, potem już tylko będzie lepiej.